Ja kocham piłkę. Można się wyszaleć i fajnie spędzić czas.
Że nie będziesz gruby. No i można sobie pograć i fajny sport.
W czym jesteście najlepsi?
W driblingu.
Szybkości. W przejmowaniu piłki.
Dzisiaj e, gramy turniej imienia Zbigniewa Oszka, e, dedykowany jest dla rocznika dwa tysiące trzynastego, dla klubów, które grają w trzecich ligach i niżej. Po to, żeby była też szansa, żeby e, zawodnicy z mniejszych ośrodków, z mniejszych klubów mogli się pokazać e, w celu odbycia później konsultacji kadry Śląska.
Jedenasta edycja turnieju cieszy się też dużą popularnością, bo zawodnicy bardzo chętnie tutaj przyjeżdżają. Co roku trenerzy bardzo miło wspominają tutaj pobyty na tych boiskach, więc myślę, że kontynuacja tego turnieju w kolejnych latach będzie kolejnym fajnym wyzwaniem i przede wszystkim doświadczeniem dla młodych zawodników. Trener Oszek pełnił funkcję koordynatora podokręgu wiele, wiele lat. Był bardzo dobrze znany w środowisku piłkarskim, szczególnie jako osoba, która stawiała na szkolenie, szczególnie w grupach młodzieżowych. Był szanowaną osobą i, i naprawdę bardzo dużo rozwinął pod tym względem w naszym podokręgu, jeśli chodzi o działalność na rzecz młodzieżowej i dziecięcej piłki nożnej.
Mamy podokręg Skoczów, podokręg Żywiec, Bielsko, Tychy, Racibórz, Rybnik. Mecze trwają dzisiaj dwadzieścia pięć minut, jest upał, więc troszeczkę właśnie skróciliśmy. Każdy dzisiaj ma szansę zagrać tyle samo, ponieważ w połowie czasu jest rotacja, tak, wszystkich zawodników, po to, aby każdy mógł się wykazać i dostać tyle samo minut.
Całą ideą turnieju Oszka jest przede wszystkim możliwość, czy danie szansy przede wszystkim zawodnikom z niższych lig w celu zaprezentowania się i skonfrontowania swoich umiejętności z zawodnikami z innych podokręgów, więc inicjatywa tego turnieju w mojej ocenie jest bardzo dobra.
Jeżeli chodzi o szkoleniowy aspekt, najważniejsze jest to, że to są, to jest turniej dla dzieciaków, którzy gdzieś jeszcze są w tych swoich mniejszych środowiskach, a tutaj mają okazję się pokazać. To nie jest często ich wina, że, że zostali pominięci przez proces selekcji, ale po prostu może nie są gotowi jeszcze, żeby zmieniać swoje środowisko, w którym czują się bezpiecznie, ale to nie znaczy, że my jako związek nie musimy się przyglądać i, i patrzeć na tych dzieciaków i w odpowiednim momencie pomóc im podjąć lepszą decyzję, żeby albo im pomóc pokierować ich, żeby, żeby szli do, do lepszego środowiska, do lepszego klubu.